Witam w pierwszym odcinku dotyczącym modelowania w programie 3D. Będzie to program Blender. Wchodzimy na stronę blender.org. Tutaj możemy ściągnąć najnowszą wersję Blendera, to jest przeważnie beta. Ja będę operować na wersji 2.49. Klikamy tutaj i ściągamy. Już mam ściągnięty. Uruchomiony nawet. Po uruchomieniu pokaże nam się taka oto aplikacja, mniej więcej. Tak, to tutaj jest różne takie przyciski, możemy dodawać różne inne bryły. Tutaj są opcje dotyczące tego właśnie modelu, tej bryły. No to na razie byłoby tyle. Tu możemy zmieniać te opcje. Teraz omówimy sobie tryby. Jest tryb Object Mode, operujemy na obiektach. Jest tryb Edit Mode, w którym możemy sobie dowolnie edytować obiekt. Jest tryb Sculpt Mode. Jest tryb Sculpt Mode, w którym możemy tutaj ładnie wygładzać lub robić górki i tak dalej. A reszta na razie nam się nie przyda. Dobrze, mamy naszą bryłę. Tutaj możemy zaznaczyć, czy chcemy wybierać punkty, te krawędzie, czy face'y, czyli podstawy, po prostu boki bryły. Zmienimy sobie na punkty. Prawym klawiszem zaznaczamy punkty i lewym możemy dowolnie przesuwać punkt, naciskając na te strzałki.
Jeżeli chcemy więcej punktów zaznaczyć lub krawędzi i tak dalej, klikamy prawym, Shift prawy, cały czas mam przytrzymany Shift i klikam tylko prawym. I tak samo to robię. Jeżeli puszczę Shift i nacisnę prawy, to tylko mi się jeden wierzchołek zaznaczy. Dobrze, to teraz jeszcze omówimy sobie, jakie są widoki. Klikamy na klawiaturze numerycznej 1 i mamy widok z boku, prawda? Klikamy na dwójce i mamy oto taki widok. Takie przydatne to jest 1, 3 to też i 7 z góry. To są takie najbardziej przydatne. Mi się bardzo przydają. Dobrze, to by było na tyle. Zapoznaliśmy się z Blenderem, jak to tutaj wszystko wygląda. W następnej części już sobie coś tutaj pomodelujemy. Zapraszam. Nagrano specjalnie dla portalu programowanie24.compl.